Dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci za wszystko, nasz dobry Boże. Śpiewamy z całych naszych serc. Wyśpiewujemy to, jak bardzo Cię kochamy, jak bardzo chcemy bliskości z Tobą, jak bardzo pragniemy, aby ten czas dzisiaj, teraz wykorzystać na tym spotkaniu serce przy sercu z Tobą. Abyśmy nie zmarnowali tego czasu. Sprawiaj, byśmy potrafili skupić nasze serca, nasze umysły tylko na Tobie. W bliskości, tylko z Tobą. Dlatego pragniemy śpiewać Tobie, dziękować Ci. Bo gdy skupimy się na Tobie, wszystko inne Ty nam poukładasz. Wierzymy w to i ufamy, że tak właśnie się dzieje, że tak się stanie, że to wszystko, co przed nami, może ten czas przygotowań do świąt, który gdzieś męczy nas w głowach, wszystko poukładasz razem z nami. Gdy my skupimy się teraz na Tobie, będziemy śpiewać Tobie. Więc otwórzmy nasze serca, podnośmy nasze dłonie, śpiewajmy Mu radośnie. Śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu. Jego miłość trwa wiecznie. Twoja miłość, Panie, trwa wiecznie.
Błogosławiony Król, przychodzący w imię Pańskie, niosący pokój z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławiony Duch, zstępujący w imię Pańskie, niosący dary z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławionaś Ty, Maryjo, Święta Dziewico, niosąca prośby do nieba, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach. Błogosławiony Król, przychodzący W imię Pańskie, niosący pokój z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławiony Duch, zstępujący w imię Pańskie, niosący dary z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławionaś Ty, Maryjo, Święta Dziewico, niosąca prośby do nieba, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach. Błogosławiony Król, przychodzący w imię Pańskie, niosący pokój z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławiony Duch, zstępujący w imię Pańskie, niosący dary z nieba, chwała Mu na wysokościach. Błogosławionaś Ty, Maryjo, Święta Dziewico, niosąca prośby do nieba, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach, chwała Ci na wysokościach.
Zobaczcie, jakie piękne teledyski tworzymy. Nie tylko miłe dla ucha, ale też i dla oka. Możemy się w ten sposób modlić i to wszystko na kanale Prawego Brzegu. Dajcie subskrypcję, zobaczcie, jak się ładnie rozwijamy. Przekroczyliśmy już 1000 subskrybentów. I kciuk w górę, udostępniamy ten materiał, gdzie tylko możemy. A komentarz też nam na pewno pomoże. Dzięki wielkie.